Cześć, ja jestem Krzemyk i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Farming piętnaście. Stara, ale jara, powrót do przeszłości. Gramy sobie dzisiaj y, po długim czasie przerwy, można powiedzieć. W końcu ruszamy z kolejnym odcinkiem. Bierzemy się za prasę, nie będę zwlekał, bo mnie czas troszeczkę goni, nie powiem, bo robota. Długo odcinków nie było, ten czas przez cały tydzień, dlatego no zwlekam, no nie, nie powiem. Cały tydzień prawie odcinku nie było, chyba sześć dni, czyli teraz jest, no, szóstego dnia dopiero odcinek wrzucam. Więc nie jest za dobrze. Ale nadrabiam to farmingiem piętnastką. Wyświetlenia tam były dobre, więc wrzucam kolejną część. Na ankiecie widzę, że wam się spodobała ta seria, więc lecimy. Jedzie się akcja prasowania, oczywiście polskim zestawem. Krzemyk, ale czemu nie trzydziestką? Trzydziestka za słaba, co ty wały chcesz zepsuć, silnik? Skrzynię chcesz rozkraczyć? Nie no, trzydziestka za słaba, sześćdziesiątka to taka idealna. trzy cztery sezony sześćdziesiątka może łazić. Dobra. Wyłącz ten traktor, trzeba było na ręcznym. Krzemyk, tu ją rozłóż. Tu jej Krzemyk otwórz. Klapę. I tą wajchą też troszkę spuść, jak możesz. Dobra. To wsiadamy. Dobra. Włączmy ją. Napędź, napędź, dawaj, dawaj, dawaj. Napędzona, to jedziemy. Tylko teraz muszę uważać, bo przed chwilą nagrywałem odcinek i tam do rowu wpadłem. Musiałem to usunąć, bo było za długo już filmu się bawiłem. Muszę uważać, tak właśnie teraz, tak teraz patrzyłem i wpadłem, nie? Więc za fajnie powiem nie było. Tutaj trzeba uważać teraz, bardzo. Właśnie tutaj. Z tego co wiem, to sześćdziesiątka ma bardzo słabe hamulce. Akurat ta moja. O, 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 o! Przeskrobało ją. Ale dobra. Górki, nie górki, skosy, nie skosy. Kolejny odcinek jest, zostawcie łapki, zostawcie suby. Lecimy. Za niedługo wydaję oczywiście mapę. Już jest nagrane wszystko, linki, wszystko jest, tylko czekam na suby. Ach, tekstura drzewa mi przerasta. <laughs> W końcu mi coś przerasta.
Jakieś błoto się porobiło przy drodze, ajajaj. Par- do dupy jest tak dla mnie grafika, że tak do dupy sypie właśnie. Nie wiem, jak tu jeździć. Może tak z kamery pojeżdżę coś. Może będzie coś ładniej, lepiej. Są bardzo morskie pola, jest strasznie dużo zawiasy. No ale kto ci to kosił? Krzemyk. No jak to kto kosił? Krzemyk sam sobie kosił. Krzemyk ma uprawnienia na wszystko. Kto to będzie zbierał, ja się pytam. Ja pierdzielę. O kurde, ale ją wyrzuciło. O, o. A, już myślałem. Już myślałem, że mnie znowu wciągnie. Jednak mokro w polu jeszcze. Przepchnijmy to troszkę. Dobra. Tak z grubsza, nie musimy tego dokładnie zbierać, bo tak będzie tej słomy od ciula i zarąbania jeszcze trochę, trochę. No ale cóż, no. Tu gdzieś jakiś pokos powinien być pokos. Ja to jest tak nasrany Krzemyk, to kurde, kto to kosił, no. Nie widziałem, żeby ktoś tak kiedyś to kosił. To jest masakra skoszona. Sprawdzałem, co pod przyciskiem F osiem jest i tak właśnie patrzę to wszystko, co w innych farmingach. Czyli farming... A, mi tam prasa jeszcze wpadła. Oczywiście wbitka na pokój musi być, bo coś się nie podoba. I utopiłem prasę jak zawsze. Co? I nie da rady. A. Dawaj sześćdziesiątka.
I to ja rozumiem, napęd tylko na tył, nie? To jest piękne. No nic. Trzeba się przesiąść do niego traktora. Tym sobie poradzimy. Mocniejszy napęd na cztery koła, to można jechać. Nie? Co się będziemy pierdzielić. Tutaj wszystko zaorane, tutaj jakieś drzewo leży sąsiada, niepozbierane jeszcze. Oj, oj, oj. Ale tych kostek jest, ja pierdziu. A, utop, utop się jeszcze. Ty się jeszcze utop, to dopiero będzie. Czekaj, nie tak, nie tak. Nie zjedzie, prosto, go depiną. Zjechać nie zjechała. No to co, sześćdziesiąt na bok. Już nie jedziemy katować. Dostała przed chwilą w dupę. Pogubiłem się, siedem minut odcinka jest dopiero. Podepnij szybko. No, bokiem, bokiem, ledwo, ledwo, ale wyszedł. To już dziewięćset czternaście już podpiąłem, to już nią przeprasujemy trochę. No cóż. Tak widocznie to miało być. Nie, nawet kurde nie wiem jak jechać. Tyle tych zygzaków tu zrobiłem przy koszeniu. Ale kto ci Krzemek kosił, kazał kosić w mokrym polu? Nikt mi nie kazał, no ale chciałem. To jest tak jeszcze mało, tak mało, a idź. Kurde. Biedna sześćdziesiątka zmęczona, już nie, nie chcę jej katować, bo tam jeszcze co pójdzie w niej. Ja pierdzie, nie widzieliście tego. Te mody do piętnastki były takie piękne. I lecimy. Ale to ładnie wygląda. Nawet powiem wam, taki zestaw nie jest zły. Te bo bo bombki, te, te, te czarne dymy takie, takie patrzcie, no. Rn, rn. A mój, ej, ej, hamulców nie masz.
Nie patrzcie się na to. To nie jest wasza wina, to jest wina farminga. Pomiędzy kołami. Zbierajmy to i jedźmy na inne pole. No tak jak sam sobie Krzemek pole wziąłeś, no bo się wydawało fajne. Nie po kukurydzy, bo mnie przerasta coś w końcu. To ma być wyzbierana słoma, Krzemek? Nie denerwujcie mnie. I tak tego tutaj mam i tak, więc powinno być. Traktory rozwal, ta, bo nie twoje to możesz. Slalom gigant, mogę powiedzieć. Tak no mogę powiedzieć. Slalom gigant. Tu się zmieścić. Tu przejdzie. Tu między kołami ją przecisnąć. Tu mnie podniosło i dupa zbita. Trzeba się nawrócić lekko. Jedźmy z tego pola na inne. A jeszcze podskoczyła przy moich oczach. A idź pan. Dobra. Można jechać na inne pole. Jedźmy na inne pole. Tam, gdzie tak w miarę nasrane nie jest. To jest w miarę ładnie. To Krzemek tam musiał pojechać. Tu od końca weźmy. No jedziemy. Zbiera całość. Zbiera całość. Dobra, to takie coś trzeba jechać. No i w końcu Krzemek jakieś normalne pole pokoszone ładnie. To chyba żeś nie ty kosił. Nie, no też ja kosiłem. Tylko że całkiem inaczej. To mi trochę nie zbiera, tu mi trochę zbiera, tu jest przepaść, żeby zaraz nie wpaść. I zacząłem pracować sześćdziesiątką i skończyło się w dziewięćset czternaście. O, ciekawe co dam do miniaturki, Krzemek. Co ciekawe co ty dasz. Trzydziestka do miniaturki damy, też będzie. Trzydziestka zasługuje na zdjęcia. Trzydziestkę w kolejnym odcinku wykorzystamy do zbierania albo do jakichś takich, można powiedzieć, prac polowych już lekkich. Przejechać czymś.
Ale dziury w tej kabinie, ale mnie telepie. A skacze góra, dół normalnie. Dziury, nie dziury, pod skosem jadę. Tak naprawdę to robię to myszką, ale brakuje takich efektów. Wjedźmy teraz w ten rządek. Dobra, jakoś tak. W miarę ładnie to prasuje. Jak kto to będzie zbierał, Krzemyk? Kurde molek. Zatrudnimy sobie jakiegoś tam pomocnika. Piszcie w komentarzu, kto jest chętny na zbieranie. Ja mu wyślę mody i będziemy zbierać. Czekam, piszcie no w komentarzu i ja, ja przyjmuję wszystkich. Każdy, kto umie jeździć trzydziestką, to pisać. Ja przyjmuję wszystkich. Co do, co do umiejętności, co do prawa jazdy. Byle był widzem Krzemyka. Ziewa mi się, kurde, wsta- wstawać rano o szóstej i nie mogę się przyzwyczaić. Od godziny dwunastej rano mi się ziewać chce. Jebać, Krzemyk, o czym ty myślisz? Jakim jebaniu, ziewaniu? Co wy chcecie mi wmówić? Ja nigdy jeszcze tego nie będę robił. Jebać to się można, ale w dwie osoby. A nie. Chyba że ktoś o jakimś innym rzeczy myśli, inaczej to robi, to jestem ciekawy, możecie napisać. Nie wiem, jak wy to robicie. Chciałbym poznać te wasze umiejętności. Ale tego tu będzie. Ja pierdzielę. Coś ich praca przepuszcza, widzę. Oho, o, postawiło ją. Postawiło mi prasę do góry, czy trasę, traktora. Te polskie były mody w piętnastce. To było kurde coś. Ludzie się nie znali na modyfikacjach i robili coś po ko- konkretnego, kozackiego. A teraz dziewiętnastka, wszyscy komputery mają w domu. Jakie to jeszcze jakie? Jakie to, to, jakie to nie jest programista, głupiego moda nie potrafi zrobić, tylko wszystko konwert, konwert, konwert. Albo kurde, jeden od drugiego ściąga. No to bez jaj, nie, ale... Ale się zrozummy.
Kurde, gorąco jest. Włączmy daszek. Drzwi też otwórzmy. Teraz ją do rowu możemy sprzedać. I teraz i cią. I tutaj jazda. I dawaj, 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 dawaj. Dobra. W miarę wyzbierany taki odcinek piętnastominutowy wystarczy. Idziemy tylko na gospodarę. Już wystarczy, już tego nie prasuj. Krzemyk. Wystarczy. Ty, ale najpierw to może złóż tą prasę. No, no to niezłe ma hamulce. Tu jeszcze ładnie ją wyciągło. Tu zamknij. A zobaczmy, jeszcze mamy sznurków. Da się zajrzeć? Nie zobaczymy. Czyli te, nie mogę otworzyć klapy, coś się urwało, no trudno. To już pasujemy kiedy indziej, bo już nas już, się, już zimno się robi, bo czuję. O kurde. Jak on skacze, patrzcie. I w pole wjechałem oczywiście. Oczywiście w pole trzeba było wjechać po moście, nie zahamowałeś Krzemyk. Jedź, ty, ty traktory porozwalasz wszystkie. Od tyłu sobie zajedziemy. Piękny bizonik stoi oczywiście. Tu ładnie przeszedł. I to tyle w dzisiejszym odcinku. Taki był... Tak, trzydziestka stoi. Takie było nasze dzisiejsze zadanie. Takie właśnie, a nie taka. Y, tak, taki zestaw, o tak to mogę powiedzieć już coś. Słoma jeszcze jakaś w środku jest, a to się kiedy indziej dorobi. I ja wam dziękuję za oglądanie. Wpadajcie na inne odcinki, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia na kolejnym odcinku z Farminga piętnaście lub na innym odcinku. Pa, pa!